Hej, siemanko! Słuchajcie, dotarła do mnie paczka z figurkami z Harry'ego Pottera. Mega się jaram, bo to pierwszy raz, kiedy zamówiłam całą kompletną serię minifigurek. I już otwieram tą paczkę. Kurczę, ta seria jest naprawdę fajna. Więc sobie to już szybko otwieramy i wysypujemy. No i mamy tu szesnaście saszetek. Zobaczcie sobie na opakowanie. Już ono wygląda super i widać na nim takie perełki jak Beatrice i Dumbledore z Feniksem. No to otworzymy sobie kilka saszetek na dobry początek w, w tym odcinku. No to lecimy z pierwszą saszetką. I mamy tutaj bardzo fajny drop, bo jest to mama Harry'ego Pottera z małym Harrym Potterem. Lily, czyli mama Harry'ego Pottera, jest ubrana w taką jasno-niebieską kamizelkę z nadrukiem kwiatów. Trzyma ona w jednej ręce taką różdżkę, a w drugiej małego Harry'ego Pottera z inic- ze złotym inicjałem H. Ma ona również takie rude włosy. Tak wygląda jej drugi wyraz twarzy. No i to tyle, jeśli chodzi o tą minifigurkę. To lecimy z kolejną saszetką. I mamy tutaj Ginny. Ginny w jednej ręce trzyma różdżkę, a w drugiej taki przezroczysty pucharek z jakimiś lodami. Wydaje mi się, że ten pucharek to jakiś nowy element, bo jeszcze się z takim nie spotkałem. Ma ona długie, rude włosy i tutaj po boku ma jeszcze wpiętą złotą spinkę. Jest ona ubrana w taką ciemnozieloną sukienkę. Tak ona wygląda z tyłu. Pokażę Wam jeszcze drugi jej wyraz twarzy. Tak on właśnie wygląda. I tutaj ma jeszcze przewieszony taki srebrny łańcuszek.
No i sobie otwieramy tutaj kolejną saszetkę. I mamy tutaj Bellatrix w stroju z Azkabanu. Bellatrix to naprawdę kozacka minifigurka. Ma on na sobie ubrany strój więźnia Azkabanu. Jest on szary w jeszcze ciemniejsze paski. Ma ono również bardzo włos- fajne włoski. Są one gumowe. Pokażę Wam jej drugi wyraz twarzy. Jest on taki jakby trochę smutny, czy też zezłoszczony. I trzyma ona w jednej rączce różdżkę, a w drugiej taki tajl z napisem Azkaban Prison, czyli więzień Azkabanu, i ma numerek dziewięćdziesiąt trzy. I myślę, że otworzymy sobie jeszcze jedną saszetkę, a w niej mamy panią od ziół. Nauczycielka zielarstwa jest ubrana w jasnobrązowy płaszcz. Ma ona szare włosy i ma na nich czapkę oraz nauszniki, bo nie wiem, czy pamiętacie, że mandragory wydawały zabójczy odgłos. Ma ona również mandragorę właśnie, taką, którą dostaliśmy już w zestawie Wieża Astronomiczna. No i otwieramy już ostatnią saszetkę w tym open, w tym odcinku, bo już się nie mogę powstrzymać. No i super, bo mamy tutaj gryfka. Gryfek to chyba jedna z najlepszych minifigurek z tej serii. Bardzo mi się podobają te jego takie duże uszy. Ma on taką na sobie ubrany garnitur. Ma on krótkie nóżki, ponieważ był bardzo niski. W jednej rączce trzyma klucz do skarbców banku Gringotta, a w drugiej ręce trzyma miecz. Bardzo mi się on podoba, głównie przez tą rękojeść, bo ma tutaj wprawione takie jakby czerwone rubiny. I na koniec jeszcze Wam pokażę wszystkie minifigurki, które trafiłem w tym openingu. Całkiem fajne dropy. A mi najbardziej się podoba ten gryfek, bo ma całkiem fajny miecz. Te takie czerwone kryształy po bokach mi się w nim bardzo podobają. Oraz mama Harry'ego Pottera, bo ten mały, mały Harry Potter z tym inicjałem też jest całkiem fajny. Napiszcie, się w, napiszcie w komentarzach, czy macie już jakąś minifigurkę z tej serii. A ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!